Jesteśmy w przededniu wprowadzenia nowych regulacji morskich, które polegają na tym, że transport morski musi przejść z paliwa o dużej zawartości siarki na paliwo o zawartości siarki 0,5% albo niżej. To znaczy, że jeden z produktów produkcji rafineryjnej, jakim był ciężki olej opałowy, nie będzie mógł być spalany na statkach. W zasadzie traci rynek. Natomiast pojawia się nowy odbiorca, bo transport morski przerzuca się praktycznie na diesla. No w związku z tym, żeby wytworzyć odpowiednią ilość diesla, taką, która zaspokoi potrzeby transportu morskiego, to trzeba przerobić więcej ropy. Jak się przerabia więcej, popyt na diesla powoduje, że różnica pomiędzy ceną ropy a ceną diesla wzrasta. Stąd na rynku obserwujemy już od długiego czasu to, że diesel jest droższy od ropy. Mimo tego, że podatki nałożone na diesel są niższe niż, przepraszam, że diesel droższy od benzyny, podatki są na diesel niższe niż na benzynę. Ponieważ samego diesla nie da się wyprodukować, bo paliwa produkuje się, powiedzmy, w komplecie takim, no, pojawiają się na rynku benzyny, których jest za dużo w stosunku do popytu. No i mieliśmy taką sytuację, że na przełomie roku 2018 i 2019 benzyna, która zwykle sprzedawała się z dużą premią w stosunku do roku, jej cena spadła tak, że zbliżyła się do ceny ropy. Różnica między tymi cenami była zero, a były dni, że były ujemne. To spowodowało, że rafineriom przestało się opłacać produkować benzyny. No, ponieważ proces produkcji benzyn polega na tym, że się dostaje surową benzynę, potem się ją uszlachetnia, wyłączono instalacje uszlachetniające, w związku z tym na rynek nie docierały na początku roku benzyny. Natomiast tą surową benzynę mieszano z zasiarczonym olejem opałowym, żeby zawartość siarki rozrzedzić i to sprzedawać. No, efekt był taki, że jak przyszedł przełom sezonu, czyli na przełomie marca i kwietnia, zabrakło benzyn na rynku w stosunku do popytu. No, jeszcze dodatkowo okazało się, że przejście z specyfikacji benzyn zimowej na letnią wymaga uzupełnienia zapasów. Ten popyt bardzo wzrósł w stosunku do dostaw i ceny benzyny poszły w górę. Myśmy to obserwowali na polskim rynku, ale to dotyczyło wszystkich rynków, wszystkich krajów europejskich, a także rynków na świecie. Więc krótko mówiąc, Regulacja IMO jest sporym szokiem dla przemysłu naftowego, który się dostosowuje się do tej regulacji. No i ten proces dostosowania będzie trochę trwał, więc spodziewamy się, że w przeciągu najbliższych kwartałów, bo to wchodzi w życie od 1 stycznia, ale tak naprawdę czas na pełne dostosowanie jest jeszcze kwartał, czyli z końcem marca dopiero będzie rygorystycznie przestrzegany, że tak powiem, ten wymóg regulacyjny. To spowoduje, jakby to powiedzieć, wzrost popytu. Jeżeli weźmiemy sobie jako bazę ceny ropy, to wzrost cen diesla w stosunku do cen ropy. Ceny benzyn powinny się nie być dotknięte tym procesem, bo już szok na benzynach przeżyliśmy, taki, że te marże właśnie spadły, a potem wzrosły. Natomiast destylaty takie cięższe powinny stanieć. Również powinien się pogłębić dyferencjał rop zasiarczonych w stosunku do Brenta, czyli dyferencjał Ural-Brent. Generalnie rzecz biorąc, wpływ na naszą rafinerię i na większość rafinerii dobrze skonfigurowanych jest pozytywny.